Na program zaprasza Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego.
Program operacyjny Kapitał Ludzki zakłada wspieranie szkół zawodowych województwa podlaskiego. Przeznaczyliśmy na to kwotę dwudziestu milionów euro. Umożliwiliśmy w ten sposób naszym szkołom przygotowanie uczniów do sprawnego i aktywnego wystartowania na rynku pracy. Zapraszam Państwa wszystkich do wędrówki po szkołach, które skorzystały z tego projektu.
W zespole szkół w Suchowoli uczy się dwustu sześćdziesięciu uczniów. Jest tu liceum ogólnokształcące i technikum z trzema kierunkami: technik prac biurowych, technik rolnik i technik handlowiec. Uczniowie technikum biorą udział w projekcie Moja szkoła moją szansą. Wartość tego projektu wynosi blisko milion złotych.
Projekt skierowany jest przede wszystkim do dwóch zawodów, technika prac biurowych oraz technika rolnika. To właśnie dla nich przygotowaliśmy liczne kursy zawodowe, po to, żeby uczeń był przede wszystkim wyposażony w nowe kompetencje, nowe umiejętności, które zwiększą jego szanse na rynku pracy. Suchowola jest małym miasteczkiem, szkoła nasza jest niewielka, tym bardziej ważne, aby uczniowie również tutaj, w małym regionie, mieli dostęp do nowoczesnej edukacji, nowoczesnego sprzętu. Stąd zrodził się pomysł na realizację tego projektu, a więc przede wszystkim kursy zawodowe, kurs spawacza, pilarza, inseminatora, kurs kombajnisty, koparku ładowarki, kursy wizerunku, kontaktów z klientem, patentem, kas fiskalnych, no, liczne zawodowe, które przede wszystkim uczeń będzie mógł zdobyć odpowiednie kwalifikacje.
W ramach projektu uczestniczyliśmy w różnych kursach, na przykład inseminacji bydła, operatorów wózków widłowych i wymiany butli L P G. No i zajęcia odbywały się teoretycznie i praktycznie. Moim zdaniem bardzo mi się przydadzą w przyszłym życiu, będzie mi łatwiej znaleźć pracę, pomogą mi na pewno w dalszym kształceniu się, podwyższą moje kompetencje na rynku pracy.
Uczestniczę w projekcie Moja szkoła moją szansą. Zdobywam nowe wiedzę. Przygotowuję się do egzaminu zawodowego. Biorę udział w kursach. Kurs pilarza, który się odbędzie, kurs na wózki widłowe. Brałem udział w kursie na wózek widłowy.
kurs kombajnisty, kurs inseminatora oraz w zajęciach przygotowujących do egzaminu zawodowego.
Musimy ich przygotować do egzaminów zawodowych i matury, a więc organizujemy w ramach projektu dodatkowe zajęcia przygotowujące do egzaminu zawodowego, przygotowujące ich do matury, ale zajęcia wyrównawcze, aby jeszcze również uczniowie mieli możliwość nadrabiania, uzupełnienia wiadomości tych podstawowych. No ale to, co ważne, nasza szkoła no, otrzymała duże wsparcie, również ta infrastrukturalne. W ramach właśnie tego projektu zakupiliśmy cztery tablice interaktywne wraz z komputerami. Zakupiliśmy nowe komputery wraz z oprogramowaniem biurowym, handlowym, również dla technika rolnika programy do dawkowania pasz, które dzisiaj użytkujemy w pracowni informatycznej, pracowni handlowo-biurowej. Dodatkowo otwieramy dwie nowe, nowoczesne pracownie dla technika rolnika, pracownię stolarską oraz ślusarską, gdzie uczniowie nabywają te podstawowe umiejętności do obróbki drewna, do obróbki metalu, które się w gospodarstwie są niezbędne. No i dodatkowo przede wszystkim również kupiliśmy ciągnik wraz z przyczepą, ponieważ technik rolnik jest zobligowany do tego, aby realizować kursy kategorii T, a więc mamy nowoczesny, nowy ciągnik, gdzie uczniowie za darmo korzystają i nabywają kwalifikacje do jazdy ciągnikiem.
Jestem uczennicą klasy trzeciej Technikum Prac Biurowych. Projekt szkoły pozwolił mi na rozwinięcie nowych umiejętności, żebym mogła w, przyszły, w przyszłości znaleźć jakąś lepszą pracę, rozwinąć się. Szkoła pozwoliła mi również na to, żebym zrobiła sobie prawo jazdy za darmo, gdzie to mi bardzo dużo pomogło. Nauczyliśmy się różnych rzeczy na kursie, załóżmy tworzenie wizerunku siebie i własnej firmy, napisać C V, gdzie to jest naprawdę nam potrzebne w przyszłości, żeby znaleźć pracę, rozmawiać z pracodawcą. Teraz właśnie realizujemy kurs małej gastronomii. Pozwolił nam on, żebyśmy mogli w przyszłym, jakby w przyszłości tak rozwinąć swoje umiejętności, żebyśmy zdali egzamin, mogli dalej się uczyć w tym kierunku gastronomicznym, jeżeli ktoś chce. Po tej szkole myślę rozwijać się w kierunku gastronomicznym. Nie, że kończyć się coś związane z pracą biurową, tylko bardziej rozwijać się w kierunku gastronomicznym. Po prostu to mnie interesuje, zawsze chciałam się uczyć. Dlatego myślę, że teraz mi to pozwoli właśnie ten kurs na to i ta nauka.
Na projekty zgłosiłam się sama, na przykład na kurs, na kurs kasy fiskalnej. Myślę, że mi pomoże to w pracy na kasie fiskalnej. Uczyliśmy się tam, jak obsługiwać kasę fiskalną. No i mam nadzieję, że w tych kursach, co uczestniczyłam, bardzo mi to pomoże, że będę mogła znaleźć nową pracę i różne prace. I jak skończę technikum prac biurowych, to myślę, że zostanę sekretarką.
Dzięki projektowi realizowanemu w naszej szkole zakupiliśmy wiele nowoczesnych maszyn na wyposażenie warsztatu szkolnego. Uczniowie, korzystając z tego, podnoszą swoje kwalifikacje zawodowe. Przede wszystkim zajęcia stały się bardziej atrakcyjne. Po raz pierwszy w tym roku szkolnym w naszej szkole otworzyliśmy aż dwie klasy technikum zawodowego. Czyli jak gdyby zainteresowanie szkolnictwem zawodowym jak gdyby się zwiększyło na tym terenie i po prostu wniosek jest taki, że ten program, jak zarazem nasza oferta, przemawia do kandydatów do szkół średnich. Mam nadzieję, że to, co robimy w naszej szkole, przyczyni się do tego, że nasi uczniowie odnajdą się na rynku pracy.